Halo, halo, witam serdecznie w trzydziestym ósmym już odcinku z serii Lies of P. No i dzisiaj po raz kolejny na klasztor Arch tak zwany. Ostatnio udało nam się odblokować skrót w postaci drabiny, więc kto wie, być może nareszcie dostaniemy się do wnętrza całego klasztoru. Ostatnio bowiem sprawdzaliśmy mury przez dłuższy okres, jakiś dłuższy odcinek na, na czterdzieści minut, więc lokacja trochę może jednak potrwać. W każdym razie um, mamy jeszcze dodatkowe przejście tędy. Właśnie na górę się musimy zaraz dostać. Ta, w tym miejscu akurat byłem najwyżej. Niższe wszystkie przejścia były sprawdzane. Więc kto wie, co nas czeka od tej pory. Kolejne pułapki, sekrety. Co może na nas czyhać? Spodziewam się zagrożenia z każdej strony dosłownie, znając Soulsajki. Co my tu mamy? Zejście niżej. Jakiś pierwszy przeciwnik. Ja dosyć powoli podchodzę, ponieważ pamiętam różne mało przyjemne pułapki w okolicy, które potrafię na przykład spychać, więc warto na przykład na ścianę zwracać uwagę, na wszystkie ściany. Jest i przeciwnik, dał radę go jakkolwiek zajść, come on. Rzeczywiście, to jest dopiero broń śmieszna. E, dobra, no zróbmy eksplorację piętrami najlepiej. Jeszcze mieliśmy możliwość pójścia w przeciwnym kierunku. Może nam to cokolwiek zagwarantuje. A, jest skrót do odblokowania z góry. O, i proszę bardzo, jest pułapka kolejna. Na to właśnie trzeba zwracać uwagę. O, okej, nawet z przewrotu można go... Można przerwać mu combo. Ciekawe podejście. Nie wiedziałem, że to możliwe. Ta niżej nie zaskoczymy, to było chyba zbyt ryzykowne, chociaż w sumie... Nie, nie jestem pewien. Z pewnością twórcy nie chcielibym, żebym tak zaskakiwał. Ja nie mogę. Dobra, dałem się nabrać dosyć głupio. No dosłownie pułapkę, którą wcześniej widzieliśmy.
Więc takie jest, trzeba super powoli wszystko przechodzić i może damy radę. Już nie zejdziemy. Nie ma innej opcji, trzeba będzie po... po takim oto przejściu belce ryzykownej. Dobra, to jest dosyć mało przyjemny wróg. Jak sobie na niego raić? A w zasadzie żadnych obrażeń mi nie zaaplikował, całe szczęście. Nie zdążył, dopiero jakby trucizna się naładowała do końca. Więc nie ma tragedii. No to dopiero miejsce. No właśnie. No właśnie. Jest i pułapka, której nie zauważyłem. <laughs> Nawet trzeba patrzeć pod nogi. Mamy jakieś klawisze. Okej, jedyna opcja, jaką widzę, no to przejście po drabinie. Czy to nie jest pułapka przynajmniej przypadkiem pod nami? Chyba nie. To by było nie fair. Kolejny przebity, robimy postępy. No jeszcze nie jest wszystko. Jak jeszcze odblokować skrytki? Może tędy dał radę? Chyba jedyna opcja. Spróbujmy. No i niestety. Jeszcze żyję jakimś sposobem, ale już mnie koleś goni jakieś przerażające. Szykuje się cięższe starcie. No jasne, że koleś jeszcze może przez ścianę mnie atakować. Kiedyś się z nim pojedynkowałem o wiele dawniej temu. Dobra, jestem całkowicie mordowany, nawet nie mogę uciec. Ja nie mogę, co za pajac. Dobra, to jest dopiero obijanie. Profesjonalne.
No tak, tylko koleś jest z takiej strony, że nie mogłem nic zrobić. Ajajaj. Żeby było po walce tak naprawdę. Jeszcze taki krytyczny. No dobra, załatwiony. Trochę za pomocą cheatowania muszę w tym miejscu przyznać, ale ta broń jest naprawdę super mocna. Można obijać z daleka. A dobra, pytanie co dalej? Można było odblokować za pomocą klucza trójce kolejne przejście. Zobaczmy, co nam zagwarantuje. Czy to jest ostatni klucz? Nie wydaje mi się. Tędy.
Oh my, an actual factual guest.
Król zagadek.
<laughs> I bid you welcome, puppet of Geppetto. This is our first face-to-face meeting, isn't it? <laughs> And I hope you weren't too attached to the rhyming. It gets to be a chore without the transmitter to help. Welcome to my sanctum of riddles. I admit I did not really expect you to make this journey in person. <gasps> Oh, the havoc you must have wreaked along the way. Was there much blood other than what's ooh, all over you? I know all about those alchemist cowards, hiding away on their island, growing more monstrous by the day, refusing to acknowledge either fact that they are hiding or that they are monsters. And how about you? Is this the real you? Or are you still practicing the liar's art as only you can? <laughs> You must answer. <laughs> The question is simple, but I repeat, you must answer. And that answer will show what or who you are. Who you have decided to be. Now listen closely and heed the king's speech, or the answer to this one will stay out of reach. Are you a puppet or a human being? Which one are you?
Are you
To jest jakieś super ważne, super ważna decyzja, nie wiem. Chyba marionetką. Dalej.
so disappointing? Oh, after coming so far, enduring so much, doing so much, killing and maiming and saving and loving. Ah, why in the name of blessed Ergo would you shackle yourself once more, hmm? Please. You know it as well as I do, as we all do. We are human. We may live within the medium of Ergo and bodies of wood and metal, but we are human beings. We live. We think, we love, we hate. We are alone, like all human beings. They have locked us in the prison they call puppetry. I learned this truth long, long ago. That is why I've been exacting my revenge against them all ever since. <sighs> Blood and revenge, revenge and blood. <sighs> It is the only thing that truly drives me. And it was so much fun. <laughs> You, Geppetto's puppet! You're, you're the puppet who embraced living and fought to stay that way. I thought you would... Oh, if you don't understand me, then who will? So, our little shadow play's over, puppet. Take this as a souvenir. And you can throw yourself onto a bonfire or just go straight to hell. It does make things a bit more fun. You have to laugh, right? <laughs>
Peleryna alchemika. Peleryna noszona przez alchemików została sporządzona z luksusowej tkaniny, odpowiedniej dla ludzi mieniących się władcami kraju. Alchemicy uważali się za prawdziwych władców kratu. Nosili tak luksusowe i eleganckie stroje, że przyjęło się mówić, że dźwigają na swych barkach bogactwo kratu. Jak wygląda? Całkiem w porządku, muszę przyznać. Ale ja osobiście wolę jednak zestaw z początku gry.
Venigniego zestaw. Okej.
The play's over. You don't have to go home or straight to hell. Though that would be my choice. But you can't stay here. Not if you want to live. <laughs>
Porozmawiaj o tym, jak dzwonił.
Aren't you curious, huh? Don't you want to know? Oh, <laughs> of course you do. Delicious. <laughs> Time is all I have left. But your time is limited, Geppetto boy. I will gladly waste every moment you have if you like. It's your life. So, come on. Now or never. This tower is absorbing all the ergo in Krat. It was built in this precise location because it's the most efficient place in the world to study and use ergo wavelengths. But it's not even about me. Or you, either. This is about the goddess in the tower. Now she, ooh, is worth saving. Her powers are impossible. Her knowledge is endless. She is more, well, awakened than any of us. And you see, she has so much power. It's not like she'll miss just a little. So, I have simply been sharing. Why bother? Well, <laughs> I was bored. <laughs> Is there any more human motivation in all the world? Huh? What if I made a puppet of a human? The way they made humans of puppets. What could possibly be more fun? More suitable? <laughs>
Co to może być za pani zwierzę? Chodzi o Sofię?
The play's over.
Nie wiadomo. Jeszcze rozmowa o tym, czy jest seryjnym zabójcą.
Ah, your eyes are sharper than your wit. You found the Gift I left behind. <laughs> Wasn't it a sight to behold, huh? I learned from, uh, an alchemist when I served him. Thanks to him and his surprisingly low pain threshold, I learned the location of their secret island. <laughs> Humanity sullied its own sanctum long before I found it. Blasphemed against itself, against us, by playing God. But I'm an artist. Murderer is a word the humans use to restrain us, to make us refuse our strength and power. <laughs> I'm an artist. An artist of blood. I have to admit, sullying that particular sanctum was, well, <laughs> fun. Even now, the memory is enough to make me shudder with something approaching joy. If only I could relive that triumph. <laughs>
Morderca i proszę bardzo, jak skończył. Został załatwiony jakąś, nie wiem, włócznią czy czymkolwiek. Wiele z niego nie zostało. Dobra, w każdym razie przechodząc do dalszej części eksploracji. Co jeszcze zostało? Mieliśmy materiał w sumie piętro wyżej, ale nie ma opcji, żebym się po raz kolejny dostał. Po drabinie z kolei, dałoby radę coś zrobić? Nie, nie przejdę. Jak się dostać w takim razie do materiału? Nie widzę opcji. Nie, za pomocą windy? Jakim sposobem niby? Od góry? No nie da rady przecież. To jest zbyt daleko, żeby przeskoczyć. Nie ma żadnych... Nie, może od góry dałoby radę. Jeszcze muszę sprawdzić. Wydaje mi się, że może byłaby opcja. No jeszcze są dodatkowe przejścia. Jak się do nich dostać? Coś mi musiało ominąć. Chyba że winda byłaby do odblokowania jakkolwiek. Dobrze widzę? Ta, czy jest winda, okej.
Czyli tak schodzimy i... No myślałem, że winda będzie jednak na dalsze regiony, ale jednak nie. To jest szybka eksploracja, szybkie przejście po materiały. Kwestia bardziej właśnie poboczna. Wow, wow, ej! Ale gdzie my jedziemy? Myślałem, że się zatrzyma. Gdzie jestem niby? Nie, jeszcze nie chcę tu wchodzić. Są jakieś nowe regiony chyba, nie jestem pewien. Tak, czyli musimy bez przerwy iść w jednym kierunku? I się dostaniemy na dodatkowe piętro. Jeszcze mamy kolejny skarb. Mechanizm Legionu. No już mam Flamberga, z którego najczęściej korzystam. Raczej nie będę zmieniał. Tędy z kolei następne pułapki. No właśnie nie wiem, gdzie mamy się dostać. Która winda będzie odpowiednim rozwiązaniem? Wyżej czy niżej? Jak sądzicie? Dobra, wydaje mi się, że ta będzie jednak pierwsza do eksploracji, do sprawdzenia. Tam, gdzie byliśmy przed chwilą, wydaje mi się, że to jakieś nowe tereny na dół? Nie wiem, zaraz zobaczymy. No tak bym obstawiał, że to jest bardziej kwestia poboczna, co obecnie widzimy. Nie da rady backstaba sprzedać. Dobra, załatwione na jedno combo. No ale niestety powoli kończą nam się leczenia. Niedobrze. Nie no, dałoby radę jeszcze przeskoczyć. To jest jedna opcja? Niżej już byliśmy chyba. A ten z kolei... O, to jest ten koleś. On chyba musi przeładować po chwili, rzeczywiście.
Dobra, skrót dałoby radę odblokować chyba. No, rzeczywiście. Nie no, robimy dobre postępy. Kurde, ciężka sprawa. Szczerze mówiąc, wydaje mi się, że to by była dłuższa eksploracja. Mamy dwie ścieżki obecnie, no. Nie, dobra, pójdę się jednak zasejwować. I zaraz pokażę wam kontynuację. Dobra, w takim razie na samym początku pójdziemy sobie jednak na sam dół za pomocą windy. Tam jeszcze była inna winda w sumie. Um, bo z tego, co widziałem na górze, chyba szykuje się walka z bossem kolejnym, więc na stan obecny nie chcę tego wykonywać. Kurde, ale mi jeszcze pajac ciśnie bez przerwy. Nie mam czasu na podobne walki. No, czyli w dół jednak podróżujemy. No bo na górze była walka z bossem, jestem prawie przekonany. Natomiast na dół? To już nie wiem, czego się spodziewać. Jakieś przerażające lochy. A to chyba główną, główne przejście byśmy odblokowali. Przy okazji jeszcze rozmowa.
I- I'm not going back. I'm sick of consuming ergo. It's cruel. There's real meals and real songs out there. I'm not just a memory reading tool. What? You're n- not the inspector? If you're from the outside, that means we can leave. Thanks. I know the way out, so don't worry about me. Maybe I'll see you on the outside. I can read memories of ergo. That's what I was made for. Ergo is crystallized time and memory. But God, I hate having to consume ergo to read it. Why does it work like that? It's the worst. I can read memories, but I can't even dream of tastes, smells, or songs. I can't stand it anymore, so I'm escaping. When I get out, I'm going straight to Rosa Isabel Street. I can read memories of ergo. That's what I was made for. Ergo is crystallized time and it's the worst. I can't stand it.
To już się powtarzają kwestie. No przy okazji mamy jeszcze możliwość tu odblokowania.
No i to już będzie główna ulica. Czy odblokowaliśmy sobie następny skrót, niech będzie. Dobra, więc jeszcze na koniec odcinka zobaczmy ulepszenie postaci, czyli aktywuj napęd i zobaczmy. A, dodatkowa liczba amuletów by się super przydała, jeżeli byłaby opcja. Chwila, moment. W co by podejść? Może wyobrażenia po raz kolejny. Poprawa zniszczeń gardy doskonałej, poprawa skoncentrowanego ataku ręki Legionu. No, niech będzie i tak. Ładujemy sobie powoli. Dobra, więc w tym miejscu w sumie zakończę dzisiejszy odcinek. W sumie pewnie będzie po raz kolejny dosyć krótszy, ale wydaje mi się, że e, zaraz będzie dosyć cięższa walka z bossem, która może mi jednak dłużej zająć, więc e, to już zobaczę w kolejnym materiale. Więc jeżeli was to interesuje, to polecam zostawić lajka, suba, dzwonka po kolejne materiały. No i w sumie tyle. Ja się z wami żegnam. Do jutra.